Cześć, witajcie serdecznie na moim kanale, z tej strony Jarek Poleca, witajcie. Witajcie po pewnej przerwie. Słuchajcie, unboxing dzisiaj. Płyta od Winylowej Ryby. Zobaczymy, co tam ciekawego Winylowa Ryba przysłała. Paczka jest dosyć duża, muszę powiedzieć. No to co, zaczynamy rozpakowywać. Uff, dobrałem się do środka, ładnie zapakowane. Słuchajcie, jeśli możecie, to subskrybujcie kanał Winylowa Ryba. Bardzo fajny kanał o winylach i nie tylko. To co, dalej rozpakowuję. Dotarłem do zawartości. Okej. Cóż to za skarby dzisiaj będą? Cóż to za skarby? Nie mam pojęcia, co jest w środku. Nie mam pojęcia, co jest w środku. Okej, uwaga. Tada! Wow! Chick Corea. Wow. Co my tutaj mamy? Jazzik. Rock and Jazz. Świetnie, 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 świetnie. <gasps> SBB, Matko Bosko. Moja ulubiona kapela z lat dzieciństwa. Nie uwierzycie. Ale właśnie ten zespół poznałem w wieku, ja wiem, 13 lat, 12 lat. Rewelacja, rewelacja. Dziękuję, Winylowa Rybo. Składaneczka. Nie, normalnie jestem w szoku, jestem w szoku. Duran Duran, Queen, Bronski Beat. Jestem w szoku. Jest, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Nie mam tej składanki. Jestem w szoku. Jestem w szoku, jestem w szoku. Same hiciory. Dzisiaj będzie słuchane.
Cliff Richard, ludzie, ludzie, trzymajcie mnie. Normalnie też nie mam tej płyty. Słuchajcie, jestem wielkim fanem Cliffa Richarda. To jest jeden z najlepszych muzyków na moje wszechczasów. Nie mam tej płyty. Rewelacja. Będzie słuchane, będzie słuchane. Znowu Cliff Richard. Ludzie, no. Winylowa rybo, jesteś mistrzem. Dziękuję Tobie bardzo. Dziękuję Tobie bardzo, naprawdę. Co tam u kota? Nemo? Żyje i teraz będzie krótki film o moim kotku Nemo. Dla Ciebie specjalnie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie kanał Winylowa Ryba, a jeśli możecie, to mój przy okazji też. Cześć! Ulubione miejsce Nemo. Siedzi codziennie i odpoczywa w tym miejscu. Przy oknie do łazienki. Coś dzisiaj słabo wygląda, muszę powiedzieć. Ale dobry kotek miał dwie operacje. Ma raka w ustach, w pysku ma raka. I miał już dwie operacje. No jakoś się trzyma. Hej.